Cześć, witajcie serdecznie. Znowu legendarny las, ścieżka i mniam. I jest też pan mniam mniam, czyli tak zwany mój syn. Czekajcie. To mu coś damy. Trzymaj, trzymam. Mek. Już jestem. Bez okularów, w dżokejce. Tym razem w koszuleczce Devil May Cry. Fury tu jeżdżą, więc muszę trochę się skupić też na tym, co się dookoła mnie dzieje. Słuchajcie, Diablo 4 premierę miało, jaką miało, taką miało. Udało mi się wyrwać wcześniejszy dostęp do Diabełka. Oczywiście platforma Xbox i cieszę się, bo na Xboxie nie było problemu. Wiem, że na czwórce i na piątce były problemy. I teraz Wam mówię moją taką szczerą opinię. Jako fan serii, człowiek, który spędził w Diablo 3 tysiące godzin, nie setki, tysiące godzin. Naprawdę łupałem tam jak porąbany. Pograłem troszeczkę, udało się w tym wszystkim, słuchajcie, w tym wszystkim, co się dzieje. Córa, syn, tu, tam, siam, robota jakaś jeszcze na podwórku. Robimy zawroteczkę. Myk, myk, myk. Bałem się tej gry, powiem Wam, bo jestem mega fanem mnicha. Mnicha, jak wiemy, nie ma w Diablo 4. Ale mówię, zobaczymy, zobaczymy. Obejrzałem sobie pewien filmik, gdzie gościu bardzo fajnie opowiada o wszystkich klasach postaci. I wybór padł jeden. Rogue. Łotr, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, no i co mogę powiedzieć? No zarąbiście się w to gierczy, zarąbiście się w to gierczy. Ciężko się oderwać, ale niestety muszę się odrywać, bo to nie te czasy, co kiedyś, że człowiek siadał i naparzał. Niestety nie te lata już. A trzeba to wszystko jakoś połączyć i dla chcącego nic trudnego i uwierzcie mi, że trochę się tam udało już parę godzin jak się pograło. Wbiłem chyba 23 level na razie. I co mogę powiedzieć? Bardzo przemyślana gra, mega, mega, mega graficzka. Naprawdę jak na taką gierkę grafika przepiękna moim zdaniem. Ślicznie to wygląda, fajne animacje, fajnie się to rusza, fajnie to czuć, świetnie to działa na padzie. Bardzo dobre rozwiązania, naprawdę, no bardzo fajnie, bardzo fajnie. Widać, że to w ogóle Rod Ferguson, człowiek od Gearsów, to jest typ, który też pomagał przy Bioshocku. To jest gość, który przychodzi i potrafi wziąć wszystkie, cały ten bajzel, który deweloperzy mają, wziąć ich za ryj, bo z Diablo 4 też był problem, i pokierować projektem tak, że wychodzi kolejna świetna gra. Kolejna świetna gra, bo inaczej się tego nie da powiedzieć. Szczerze Wam polecam, jeżeli jesteście fanami Diablo i takich hack and slashy, to Diabełek 4 po prostu Robi wszystko tak, jak być powinno. Naprawdę bardzo przemyślany tytuł. Te lochy nie za duże. Wchodzisz, wychodzisz, tu zbierasz, idziesz, zadania poboczne, dodatkowe, jakieś rzeczy losowe te zdarzenia. No naprawdę powiem wam, że mega mi się gierka podoba, na pewno będę łoił. No i przede wszystkim od razu przemyślany endgame, zero auction house'ów, ulepszenie itemów. No wszystko się tu tak łączy, także kochani, naprawdę polecam wam Diablo 4. Ktoś pytał o moją opinię, no to jest, polecam, polecam, gorąco polecam. Łotrem gra mi się w to po prostu mega. Myślałem, że mi zabraknie takiej klasy, ale widzę, że Łotr to jest takie połączenie mnicha i trochę strzelania z daleka, ale głównie walić po mordzie. No i to jest właśnie piękne, to jest właśnie piękne, że jest takim melee fighterem. No przypomina mnicha Leta z tymi dwoma mieczykami. Bardzo fajne detale, na przykład jak wchodzi do miasta, to chowa miecze, jak wychodzi z miasta, to je wyciąga, w ogóle kamerka się trochę zmienia. Mniam, mniam, mniam. Synek, mniam?
Nie.
Nie? Nie, nie? No to mniam, no to jedziemy. No to jedź i podziwiaj, synu. Zobacz, jaki piękny las tata cię zabrał. A nie mi tu będziesz. O czym jeszcze, słuchajcie, chciałem porozmawiać? Chciałem jeszcze z wami porozmawiać o Alan Wake'u dwójce. Jako fan jestem zgrzany na tytuł. To, co pokazali, podoba mi się. Trochę się obawiam tych zmian ról. Mam nadzieję, że już tam powiedzieli, że będą dwie kampanie, będzie zmiana, to tamto, siamto, wamto. Zobaczymy. Graficznie bardzo ładnie. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo horrorowate i dalej będzie thrillerowate. Gówno burza jest o to, że gra będzie tylko cyfrowo. Powiem wam tak. Diablo kupiłem cyfrowo, ja już ogólnie też się przyzwyczaiłem. Dla mnie jest, cenię sobie w cyfrach jedną rzecz. To, że nie muszę wstawać i zmieniać płyt. Tylko jest to na dysku, odpalam i to wszystko działa. Ja za tą wygodę lubię cyfrę. I dopóki będzie miejsce i na cyfrę, i na płyty, to niech tak będzie, niech tak zostanie. Mam nadzieję, że nigdy cyfry nie wyrzucą nam pudełek z naszych półek i ze sklepów, że dalej będziemy mogli iść i kupić grę na płycie i że na tej płycie będzie cała zawartość, a nie jakieś pobieranie, sranie w banie, tak? Także Alan Wake, ja się nie sprzeciwiam, jeżeli będzie tylko cyfrowo i okaże się świetną grą, to na pewno będę chciał zagrać w Alan Wake'a. Chociaż pojawiły się też pierwsze plotki, że to ktoś tam chce to wydać. Chce to wydać, ale tu ich też skrytykuję za to, bo przychodzi taki Ubisoft z Assassin's Creedem Mirage, tak? I mówi, że słuchajcie, na płycie w starej cenie. A oni się zasłaniają, że nie, bo wtedy gra będzie tańsza. A przychodzi Ubisoft i wydaje grę i może być <laughs> cena zachowana i jest płyta jeszcze, więc Remedy, jak to jest? Nie walcie w pręta, tylko wydawajcie gierkę na płycie.
Bo tylko sobie skrócicie sprzedaż, bo są friki, którzy, część ludzi po prostu faktycznie nie kupi tego Alan Wake'a tylko dlatego, że jest cyfrowo, a będą chcieli mieć wydanie pudełkowe, jak na przykład Tomek, i ja mu się w ogóle nie dziwię. Mam nadzieję, że zrozumieją, pójdą do głowy, pójdą śladem Ubisoftu i nie będą nas tutaj walić z nami w pręta i wydadzą tego Alan Wake'a na płycie, bo też bym go szczerze, jak nie będę miał wyjścia, kupię cyfrę, ale chciałbym mieć go na półce z grami, ponieważ mam kolekcjonerskiego Alan Wake'a na 360 i remaster na PS5. Więc chciałbym sobie postawić też Alan Wake'a 2 w pudełeczku. No bo bym chciał. Po prostu bym chciał. Dlaczego nie, tak? Co tam, słuchajcie, w tym świecie growym jeszcze się dzieje? Diablo opinie mamy, Alan Wake'a mamy, Ubisoft mamy. Niedługo showcase Xboxa, showcase też Ubisoft zapowiedziało swojego forwarda, zobaczymy forward, zobaczymy więcej o Assassinie, zobaczymy o Awatarku, jestem też ciekaw strasznie gry, jako fan filmu. Jestem ciekaw, czy wreszcie dowiozą fajną grę ze świata Avatar, z Pandory, więc to by było miło. Na pewno jest Big Game w planach, słuchajcie, będą chłopaki 11 u mnie, nagrywamy, działamy, będziemy też nagrywać jakieś ekstra materiały. Czy będzie live? Postaramy się, zobaczymy, może się uda tego live'a jakimś cudem odpalić. Ale na pewno będzie reakcja na żywo, będziemy nagrywać tak jak ostatnio z Tomkiem PlayStation Showcase'a. Słuchajcie, nagrywaliśmy. I tyle, no, także będą te nasze relacje na żywo, będzie Macieja u mnie, tak jak wam wspomniałem. Także będziemy na żywo to wszystko fajnie przeżywać. Syn jednak zgłodniał, więc coś tam mu kopnę. Poczekajcie, o, żeby kamera też nie zginęła za bardzo. Trzymaj, synek. Tymon. No chcesz miam, miam? No, trzymaj, trzymaj. Trzymaj, dobra. Mamy to, słuchajcie. Mamy to, mamy mniam mniama. Więc damy radę, damy radę. Będą fajne materiały na po showcase'cie. Na pewno dużo tego wrzucimy. Ja też jakiś tam jeszcze temat w głowie mam. Co z tą branżą, co z tą branżą, kochani, co z tą branżą się dzieje? Słuchajcie, jak to jest, że wstydu nie mają i nam wydają, jak się to wszystko nie zaczęło od DLC, od gier z wyciągniętym contentem, a później dorzucanym jako DLC. Na przykład już to się zaczęło w Assassin's Creed 2, gdzie wycięli nam dwa fajne chaptery ze środka gry w zasadzie, które później dokupiliśmy jako DLC. No fajnie się w to grało, fajne to były. Fajne, ja lubię DLC, ale niech to DLC wychodzi szybko po premierze i niech ja nie czuję, że mi wycięli to z gry, tak? Tylko że faktycznie jest coś ekstra, bo za to ekstra chcą kasę, więc... Ale jednak DLC takie chamskie, nie rozumiem. Nie rozumiem, jak to się zaczęło. Ta cyfra, też wspominałem cyfra. Mamy też Game Passa.
Fajna jest to usługa, nie powiem, ja sam jestem fanem tej usługi, ale niesie faktycznie, niesie jakieś zagrożenie do tego naszego świata growego. Miejmy nadzieję, że to będzie jako rzecz dodatkowa, a nie zabierze nam faktycznie te pudełka i przyzwyczai ludzi do abonamentów, tak jak się to dzieje w świecie filmów po prostu, tak? Bo tam już praktycznie każdy ma, każdy powykupuje sobie te dziesiątki, już dziesiątki można powiedzieć, bo tych usług jest tyle, że jakby człowiek chciał mieć wszystko, to zbankrutowałby na te abonamenty. Ja uważam, że to powinien być jeden fajny abonament i wszystko wrzucić, niech te firmy się dogadają i dobrze będzie, tak? I dobrze będzie, a nie tam jakieś takie, wiecie, 20 serwisów streamingowych i nic z tego nie wynika. No i co? Teraz mamy gasy, mamy samolot leci, samolot leci. Mamy niedokończone gry. I nic, żadne, słuchajcie, w żaden sposób żadne jakieś konsekwencje nie są z tego wyciągane. My gracze jednak za mało się buntujemy. Powinniśmy bardziej portfelem im pokazywać, że takie numery nie przejdą. Na przykład numer z Redfallem. Mam nadzieję, że Microsoft jednak wyciągnie z tego słuszne wnioski i już więcej takich gaf nie popełni, bo komu jak komu, ale im się nie powinny zdarzać takie gafy, bo im się na ręce patrzy dwa razy bardziej niż innym się na ręce patrzy. Tym bardziej, że trzeba im patrzeć na ręce, no bo trochę się w tym wszystkim, słuchajcie, motają, więc niech się przestaną motać. Mam nadzieję, że po showcase'ie faktycznie pokażą, że jednak potrafią dalej w gry. Będzie w co grać i będą to dobre, fajne gry do grania w Game Passie, na płycie. Mam nadzieję, że na płycie będzie wszystko, a nie instalki. I tyle, tak. No cóż więcej, kochani. No właśnie, to są te jeszcze Game as Service. Sony zaczęło w to ostro wchodzić. I tu też wspomnę o ciekawej rzeczy, ciekawym zabiegu. Nie wiem, czy widzieliście, ale Bungie już nie tylko robi Destiny, nie tylko robi swojego maratona, ale też pilnują gry Game as Service spod stajni Sonego. Właśnie skasowali dwa projekty, a teraz poszli i opóźnili projekt. Za ich jakby podpowiedzią, namówieniem powiedzieli, że frakcje od Naughty Dog wymagają czasu przebudowania. Oni im tam pewnie pomogą, poprowadzą ich, żeby wyszła zarąbista gierka, zarąbisty multiplayer, bo tego Playakowi najbardziej brakuje, bo mają tych gier single dużo, ale za jednego swojego takiego kluczowego IP w multiplayerze nie mają, więc czekamy, czekamy. I Bungie jest właśnie taką firmą, która dwa projekty już skasowała. Wiemy, że Sony w to ostro wlazło i też zakup Bungie właśnie był po to, żeby pokazać im drogę, jak zrobić świetną grę Game as Service. Może nie tyle co świetną grę Game as Service, ale świetnego multiplayera, świetną grę z contentem, żeby to się przyjęło, żeby to żyło, bo wiemy, że te gry po prostu padają, tak?
Troszkę to jest, ale ciężko się jest, słuchajcie, wkręcić w dobrego gasa, tak? Utrzymać, kochani, przy życiu, więc Bungie jest takim guide'em ich, żeby Sony, widzę, że Sony też się to rozpycha, no myślą o tym po prostu, tak, myślą też o wydawaniu gier, już gry na PC, ta widzicie, teraz Ratcheta zapowiedzieli, więc raczej więcej tego będzie. Po roku, po dwóch ludzie sobie po prostu na PC też ograją. I zobaczcie, na gry nie jest potrzebny magiczny dysk SSD. Pamiętajmy, że na PC jeszcze nie wszyscy mają dyski SSD. Wątpię, żeby Ratchet i Clank komuś na dysku HDD nie zadziałał. Więc naprawdę też pamiętajcie, że to wszystko, co oni gadają, tak jak Microsoft, wszyscy mają za uszami, wszyscy ściemniają i nam opowiadają bajki o magicznych rzeczach, które są możliwe tylko i wyłącznie na ich sprzęcie, a później okazuje się, jak się okazuje. No cóż, kochani, w zasadzie to wszystko. Taki krótki temat. Czekajcie na resztę materiałów. Legendarna ścieżka za mną, syn w wózku. Jedziemy, niedługo showcase'y. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie znać, co Wy o tym wszystkim myślicie, dokąd ta nasza branża zmierza, co to z tego wszystkiego będzie. Pozdrawiam Was.